No i co? Ktoś mnie przekona, że najlepiej to się siedzi w domu, że najfajniej to się siedzi przed telewizorem, jak tutaj taki obrazek. Czajki zaniepokojone chcą mnie wystraszyć, ale ja idę dalej. Zapraszam na spacer do Nidy. Trawy ponad głowę. Trochę za dużo tego suszu drzewiastego. Jest i rzeka. Panie w sklepie powątpiewały, czy uda mi się dojść, bo podobno po ostatnich opadach wylewała. No było troszkę mokro, ale jestem i nic mi już tego nie odbierze.